Hejo, hejo, hejo! Witam Was wszystkich na moim nowym kanale i pierwszym filmiku. W pierwszym filmiku chciałam Wam wszystko wytłumaczyć i opowiedzieć trochę o mnie, trochę o tym, po co założyłam kanał i trochę się dowiecie w tych wiadomości. Więc ogólnie to jestem Hela, Helena, nie wiem, czy ktoś kojarzy imię. Dosyć mało popularne, chociaż w tym roku już robi się bardziej popularne i bardziej takie polskie, nie wiem. Nie wnikajcie, czemu ja się bawię paznokciami, ale mi się właśnie urwał paznokieć i to jest takie chropowate. Mm. Głos mam na razie taki trochę dziwny, ponieważ jestem dosyć chora i mam chrypę oraz boli mnie gardło, ale przejdźmy już do rzeczy. Konto założyłam, ponieważ fascynuję się końmi, ym, no i chciałam Wam jakby pokazać to, co robię, ym, jak wygląda moje życie i ym, jak wygląda moja relacja z końmi. Więc na y, filmiki też czasami będą o szlejchach, ponieważ też mam ich dosyć sporą kolekcję. Ym, a wczoraj do, do nas przyjechały dwa nowe koniki, które zaraz Wam je pokażę. Które zaraz Wam je pokażę. Mmm, rauf. A przed tym jeszcze mój kot. <clears throat> Krówek, bardzo, bardzo kreatywne imię. Mordaśka mała. On jest przesłodki. A więc teraz przejdźmy i pokażę Wam cały zestaw, który dostała wczoraj na urodziny moja siostrzyczka. Zacznijmy od samych koni. Pierwszą rzeczą, jaką dostała, jest taki piękny źrebaczek. Niestety nie ma podpisanego, jaka jest to rasa. Mi trochę przypomina Anglika albo coś w tym stylu. Ale na, ym, ogólnie jego imię, jego, jej imię to Mufi. Mufi, Muffin, Ala, czyli moja siostra mówi na niego Muffin, ja na niego mówię Mufi. I ogólnie jest mega ładny, to jest chyba jeden z najładniejszych źrebaków w mojej kolekcji. Śliczny jest, mega ładny. Następnym konikiem jest również taka klaczka. Nie jestem pewna jej imienia, ale chyba nazywa się Mira. Nie wiem, coś w tym stylu. Ale ogólnie jest mega ładna i patrzcie, jakie ona ma śliczne oczka i jaką ma śliczną mordkę. Taka jest poczciwa, mega ładna jest zrobiona. I też nie jest napisane, jaka to jest rasa konika, ale nie wiem, nie wiem. Hmm. Nie jestem pewna. To są nasze koniki, a teraz przejdźmy do akcesoriów i innych rzeczy. Następnie mamy tutaj taką babulinkę, jak ja to mówię.
Mm, takiej jeszcze nie mieliśmy w naszej kolekcji. Moim zdaniem jest ładna i da się jej ruszać ręce, bo nikomu w sumie z naszych dziewczyn nie da się ruszać rąk, więc ona jest mega fajna. Jest ładnie zrobiona, a nie jakieś krzywe twarze, które są w innych. Mm. Taka śliczna. Teraz idziemy do następnej rzeczy. Tutaj mamy taką następną rzecz. To są takie skrzynki. Skrzynki do westernu. Też mi się bardzo podobają. Też są w ładnych kolorkach. Bardzo ładne. Fajne. Dalej z takich akcesorii mamy takie niskie, mm, nie wiem, można z tego zrobić krzyżaka, można z tego zrobić jakieś stacjonatki małe. Bardzo fajne. Mm, ładnie, ogólnie te mi się mega podobają. Te są fajne, można z tego układać naprawdę różne przeszkody. Takie o, fajne, fajne. Naprawdę fajne. Dalej z akcesorii mamy taką mini butelkę. Tylko że to nie jest dla źrebaka, tylko to jest dla jeżyka. Jeżyka nazwałam ja i to jest Tuptuś, moi drodzy. Moja siostra jeszcze się nie zdecydowała, czy to ma być Tuptuś, ale to będzie Tuptuś i ja mogę się założyć. Piękny jest. Tuptuś, pokaż się. Telefon mi się nie chce naostrzyć. Piękny Tuptuś. Bardzo ładny, bardzo ładny. Taki bardzo fajny. Następną rzeczą jest taka mała derka. Mi się szczerze nie podoba. Ten guzik jak się nałoży na y, małego źrebaczka, to jest taki duży w porównaniu do tego i ten guzik nie dzięki. Te guziki są brzydkie. Ogólnie cały kształt i ten są ładne, zrobione itp. Ale mi się nie podoba. Ble. Ostatnią rzeczą jest takie westernowe siodło z napierśnikiem oraz takie <clears throat> okłowie, też takie bardziej westernowe, no westernowe, bardzo ładne. Bez naczółka jest. Śliczne takie mam. Bardzo ładny komplecik moja siostra dostała. Ja to teraz zmontuję i mam nadzieję, że wrzucę na mój kanał. I polecanko i miłego dnia, nocy. Serdecznie Was pozdrawiam i do następnego filmiku. Pa, pa!